Witam serdecznie, Maciej Niemczyk, jest z nami trener bramkarzy Rafał Skórski. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam wszystkich.
Panie trenerze, jeżeli chodzi o specyfikę pracy trenera bramkarzy, jest to pozycja bramkarska zwykle ugruntowana. Niech mi pan powie, jak utrzymać w dobrej dyspozycji drugiego bramkarza, który zwykle nie łapie tych minut tak jak pierwszy bramkarz i nagle musi wejść na boisko i tak naprawdę zagrać dobre spotkanie.
No, pewnie nie odkryję tutaj Ameryki, bo to wszyscy trenerzy bramkarzy podkreślają, że, że właśnie najtrudniej jest prowadzić tego bramkarza, który aktualnie nie gra, z tego względu, że po, po prostu no i po pierwsze nie jest w rytmie meczowym, a, a także no gdzieś tam psychicznie pewnie musi sobie z tym poradzić, że nie gra. No ale taka jest specyfika tej pozycji, że, że musi może grać tylko jeden zawodnik. No, po prostu trzeba, trzeba umiejętnie prowadzić go na treningach. Czasami, jeśli jest to możliwe, dawać mu minuty grać w drugiej drużynie. U nas też taka możliwość pewnie będzie. Natomiast no, to jest trudne, ale, ale jak najbardziej do zrobienia i, i przy jakimś tam doświadczeniu nie sprawia to kłopotów.
Jak się trener zapatruje na współpracę z trenerem pierwszej drużyny Szymonem Szydełko?
Bardzo dobrze się nam współpracuje jak dotychczas i myślę, że tak będzie w przyszłości. Nie widzę żadnych problemów. Pomagamy sobie. Dużo się od trenera uczę. Mam nadzieję, że moje uwagi też gdzieś tam bierze pod uwagę i wszystko jest ok.
Jeżeli chodzi o ostatnie pół roku, spędził trener w Podbeskidziu. Czy nauczył się pan tam czegoś, czy może wnieść tutaj jakieś nowe doświadczenie po tym pół roku?
No niestety nie udało się, nie udała się ta misja. No była bardzo trudna misja, która została przed nami postawiona, przed naszym, przed trenerem Kasperczykiem i, i przed naszym, przed całym sztabem. Nauczyłem się bardzo dużo, zarówno jeśli chodzi o, o, o czysto piłkarskie rzeczy, ale też prowadzenie zespołu w trudnych momentach. Naprawdę doświadczenie bezcenne i mimo już tego, mimo iż już byłem wcześniej kilka lat w Ekstraklasie czy w pierwszej lidze, no to pół roku było no, bardzo intensywne i, i naprawdę y, nauczyłem się bardzo, bardzo dużo. Na pewno nie jest to stracony pół roku.
Miał pan tam moż... Mhm. Miał pan tam możliwość współpracy z Peskowiczem. Niech mi pan powie, czy takiego doświadczonego bramkarza można jeszcze czegoś nauczyć, czy tak naprawdę przez to ta współpraca, że on już jest tak doświadczony, jest po prostu trudna, ponieważ ma już swoje nawyki i ciężko go czegokolwiek nauczyć. Jak to wygląda?
Znaczy, nie, nie, absolutnie nie. W każdym wieku można nauczyć bramkarza pewnych rzeczy. Wiadomo, że jeśli zawodnik jest doświadczony, ma tam trzydzieści dziewięć lat jak Michał, To nawyków czysto takich technicznych staramy się nie zmieniać, no chyba żeby bardzo one wpływały na, na grę, ale w, w przypadku Michała absolutnie tak nie było. Natomiast bardzo wiele zależy od samego zawodnika, tak? Bo zawodnik może mieć dwadzieścia osiem lat i może się, może się wiele nauczyć, natomiast podchodzi do tego w ten sposób, że już wszystko potrafi, no to wtedy jest problem. Z Michałem tak absolutnie nie było. Michał yy, chłonął wszystko to, co, to, co tam nad czym pracowaliśmy, a, a kilka rzeczy udało się na pewno poprawić. Tutaj mówimy o, o takiej taktyce indywidualnej, o ustawieniu w bramce i tak dalej. Także no świetny, świetny facet, super bramkarz i, i naprawdę, naprawdę współpraca była świetna.
W kadrze Hutnika mamy teraz dwóch młodych bramkarzy, jest to dziewiętnastoletni Frasik oraz dwudziestodwuletni Leszczyński. Na pewno każdy z nich będzie chciał się pokazać z jak najlepszej strony, co tak naprawdę każdy, każdego z nich może przybliżyć do gry w pierwszym składzie.
Znaczy, stawka jest wyrównana, że tak powiem. Yy, obydwu zawodników znam bardzo dobrze, bo, bo yy, z Bartkiem pracowałem yy, tutaj w Nowej Hucie przez kilka lat, zanim yy, został yy, wytransferowany do Śląska Wrocław. Yy, z Arkiem też yy, pracowałem już pod Beskidziu. Na pewno stawka jest wyrównana. Mimo wszystko Arek jest bardziej doświadczony, choć to jego pierwszy, pierwsza runda w drugiej lidze, natomiast zbierał doświadczenie na boiskach, może nie pierwszoligowych, ale, ale w drużynie pierwszoligowej, ekstraklasowej i tam grał często w sparingach, w różnych grach, dlatego tutaj mimo wszystko trochę doświadczenie większe u, u, u Arka. Natomiast no, Bartek jest młody i, i wszystko przed nim. Też w ostatnim, w ostatniej rundzie zagrał w drugiej lidze mm, kilkanaście spotkań, dlatego, dlatego też już jak na swój wiek też doświadczony. Także, także no stawka jest wyrównana.
Oboje z nich zagrało dzisiaj po czterdzieści pięć minut w spotkaniu z Polonią Bytom. Jak ocenia pan to spotkanie? Raczej nie mieli chyba nic zbyt dużo do, do roboty, mimo że w drugiej połowie, gdzie bramki bronił Leszczyński, straciliśmy bramkę.
No tak, no w pierwszej połowie, w ogóle w całym meczu nasza gra obronna wyglądała bardzo dobrze. Yy, tak naprawdę jedna przypadkowa taka sytuacja bramkowa w drugiej połowie yy, przez tam jeden z naszych zawodników yy, tam się rozjechał, mówiąc kolokwialnie. Yy, I ta sytuacja jeden na jeden. Jarek bardzo dobrze się zachował, wyczekał strzelca yy, i, i obronił w bardzo trudnej sytuacji i w takim newralgicznym momencie meczu.
Może pracy wiel- dużo nie było, natomiast ja to też bramkarza, ja staram się oceniać też po, po różnych innych zachowaniach, czy to taktycznych, czy w ustawianiu zespołu, pomaganiu linii obrony w organizacji, no i w różnych takich innych aspektach. Także w każdym meczu, nie lubię tego określenia, że nie było roboty, nie było pracy, bo w każdym meczu jest określone, nawet wtedy, kiedy nie ma cudownych interwencji, dużo bramkarz ma do zrobienia pod względem taktycznym, pod względem współpracy z, z zespołem. Dlatego, dlatego jeszcze na analizę przyjdzie czas, bo jeszcze nie zdążyliśmy, wiadomo, jesteśmy chwilę po meczu.
Mhm.
Jeszcze nie było analizy, także na pewno wyciągniemy wnioski, jak z każdego meczu.
Czy numer na koszulce bramkarskiej może już nam podpowiedzieć, kto będzie numerem jeden w przyszłym sezonie, czy raczej to jest po prostu przypadek?
Nie, nie, to jest przypadek. Każdy z nich sobie wybiera numer, jaki, jaki mu pasuje. Arek jak tutaj przyszedł, to wybrał bodajże trzydzieści trzy i chyba taki ma numer. Bartek akurat miał jedynkę wolną, dlatego, dlatego taki ma numer. Nie ma to żadnego znaczenia.
Czyli tak naprawdę, jeżeli chodzi o pozycję bramkarza, po rozmowie z trenerem Szydełko nie ustaliliście jeszcze, kto będzie numerem jeden, czyli po prostu sytuacja będzie się zmieniać w zależności od tego, kto w jakiej będzie dyspozycji, tak?
No nie chciałbym uprzedzać, uprzedzać faktów, no ale tak stawka, mówię, jest wyrównana tych, tych naszych dwóch bramkarzy, że może się tak zdarzyć, no, że, że będzie, będziemy mm, reagowali na to, jakiego mamy przeciwnika, kto jest w jakiej dyspozycji aktualnej.
Okej, w takim razie z mojej strony to tyle. Życzę owocnej współpracy i samych sukcesów.
Dziękuję, dziękuję bardzo.